Dzień dobry, moje misie kolorowe, witam was w takim odcinku pokazowym Spawn i zapowiadającym Happy Hour, także bez intro, bez niczego jest ze mną Vertez tutaj, który też nagrywa do siebie.
Siemano! Nie widzę cię nawet, ale to nieważne.
Jestem obok ciebie, tak, to widziałem, jak się tutaj kłaniasz widowni i no,
<laughs> Dobra, może wyjdź z fałki.
ja, no właśnie wyszedłem z fałki.
A, dobra. To bo my generalnie teraz na serwerze testowym jesteśmy, także tutaj wiadomo.
Teraz jestem, widzisz mnie? Teraz mnie?
Rzeczy są jak rzeczy.
Zacznijmy od tego, że Happy Hour. W nowy dzień, znaczy w pierwszy dzień nowej edycji, czyli 31, będzie o godzinie 15 Happy Hour, żebyście na nową edycję 1.16 mieli możliwość już się uzbroić w jakieś tam włosięta.
Tak, słuchajcie.
I wam pokazujemy wstępnie tylko, jak wygląda spawnik. Jeszcze chciałbym tylko przypomnieć, żebyście się nie rzucali od razu na te włosy, żeby poczekać 5, 10, 15 minut. To jest happy hour, ono trwa godzinę. 3 razy więcej włosów z brody Merlina za tą samą cenę, które możecie kupić na brodaci.net, na takiej stronie internetowej. A tu macie pierwszego looka. A dlaczego, żebyście się nie rzucali? To w ogóle chaotycznie to opowiadam, ale nie rzucajcie się na to tylko dlatego, żeby nie zblokować serweru, bo im więcej osób się naraz rzuci, tym większa szansa, że się zablokujecie o siebie. A jak to będzie na przestrzeni tej godziny, to zresztą wy już wiecie, jak to się działa, bo ostatnio nie było żadnych problemów, więc gratuluję.
To na chillku. No i ideolo, ideolo. Ja tutaj właśnie robię przebieżkę w dół.
No i właśnie sobie odleciałem.
Przy okazji gram na dosyć takich ciekawych teraz teksturkach.
Więc zapraszam do Verteza też, jeżeli...
Robionych w stylu właśnie tych plakatów, co są te minecraftowe, wiesz, kojarzysz, jak jest nowa wersja Minecrafta czy coś, to zawsze są takie plakaty, są to takie proste tekstury, no nie, naprawdę takie fajne.
No. Mhm.
Sobie je ogarnąłem i tutaj na tym,
Bardzo mi się podobają niektóre bloki i rzeczy w 1.16, chociażby ten niebieski ogień i takie tam pierdy, bo to ładne jest.
no jest kozak, kozak.
I naprawdę fajne rzeczy można kupować.
Dobra, ja tu pokażę ten ogień, no on jest tutaj. Tutaj, nie, nie tutaj, nie tutaj, halo.
No dokładnie po drugiej stronie, no ale tak.
O, czyli w złą stronę poleciałem, bo tak, nie wiedziałem, gdzie wyszedłem dokładnie, z której strony.
Jutro już ten spawnik będziecie mogli oglądać oczywiście sobie sami.
Tutaj tak ładnie.
Zapraszamy.
Tak, i jaka to wersja? Jaka to wersja?
1.16.3 oczywiście.
Ta jest! <laughs>
1.16.3, czyli najnowsza wersja, jaka jest możliwa. Mamy nadzieję, że będzie... Nie, my wiemy, że będzie wszystko działać, a jak nie będzie wszystko działać, to patrz punkt pierwszy. My wiemy, że będzie wszystko działać. No musicie się przygotować na to, że mogą być lagi na początku, no bo to wiadomo, to jest bardziej niż oczywiste, że na początku każdej...
Tak. I nie przejmujcie się tym, że ta bariera jest tak bliziutko, bo tak jak już mówimy, teraz jeszcze nie jesteśmy na serwerze już takim gotowym, tylko na testowym, gdzie ta mapka właśnie jest kminiona.
Nie, to jest serwer testowy. Pokazujemy spawna.
Tak, pokazujemy, jak to będzie właśnie wyglądało.
Jeszcze raz przypominam, jutro 31 października Happy Hour. 3 razy więcej włosów z brody Merlina za tą samą cenę o godzinie 15 na całych serwerach brodaci.net, na wszystkich podserwerach.
To jest.
Deszcz zaczął padać. Czekaj, bo miałem tutaj ostatnio Game Mode Weather Clear. O, jest.
I zapraszamy was serdecznie na nową edycję. Ruszamy z kopyta, lecimy. A tymczasem dziękujemy wam serdecznie za obejrzenie tego krótkiego materiału. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I tam jeszcze pożegnania Verteza, jakie tam lecą.
No, kończ już, kończ już.
No, to na razie. Trzymajcie się, cześć.
<laughs> Ej, bo to tutaj jeszcze to nagrywam generalnie, bo ja chciałbym złożyć tutaj zażalenie, bo to w sumie nic prawie, że nie mówiłem, to chciałbym tutaj pochwalić ekipę budowniczych, że naprawdę fajnego spawna zrobili.
Ja też, no. Również tak, przepraszam, to chamstwo było.
Podoba mi się ten spawn, jest taki inny niż zazwyczaj tutaj te spawny były.
Te jeszcze włączę, niech sobie go pooglądają jednak, no.
Tak, nie jest taki prosty, jak to zazwyczaj było, trochę tutaj bardziej taki skomplikowany i to mi się tutaj właśnie podoba i będzie grane, słuchajcie, będzie seryjka, będziemy tutaj rozkminiali na brodzie różne rzeczy, no i generalnie impreza.
Będziemy rozkminiali sami 1.16, bo ja jeszcze na przykład nie grałem, nie?
No i ostatnio właśnie na tym fioletowym portalu streamingowym generalnie, nie można tego powiedzieć, bo nam zbanują ostro, ostro zasięgi.
Dobra.
Ja tam streamuję właśnie ostatnio na tych teksturkach, sobie grałem na 1.16.3 i sobie też tak odkrywam te nowości, bo już oj, od dawna tak w sumie się w survival żaden nie bawiłem.
Mhm.
Tak tutaj sobie grywam, grywam.
I fajowo.
A jak już będzie na brodatych tutaj normalnie, to seryjka właśnie poleci właśnie z tego, a na Twitchu sobie takie, że tak powiem, na save'ie ogrywam. To jest wioska obok.
Tak jest. Ale to akurat i tak nie będzie, bo wiadomo.
Tak. <laughs> Skąd wiesz?
No dobra, to ja się w takim razie jeszcze raz żegnam i do zobaczyska na serwerku. Pa, pa.
Dokładnie. Zapraszamy jak najbardziej, bo będzie grane. To jest. Także na razie i cześć. Jojo!